TikTok został zakazany oficjalnie w trzech wielkich ustawodawstwach i to wszystko zadziało się w zaledwie ostatnich trzech miesiącach. Skąd taka decyzja i co czeka nas w przyszłości? Na te pytania postaram się odpowiedzieć w niniejszym odcinku. Lecimy z tematem. Opisywana dzisiaj globalna walka z TikTokiem rozpoczęła się od drastycznych kroków wykonanych przez rząd Stanów Zjednoczonych. W obawie o inwigilację pracowników federalnych zakazano im używania aplikacji będącej własnością chińskiej firmy ByteDance. Zasada jest prosta. Jeżeli dany pracownik rządowy nie potrzebuje aplikacji TikTok zainstalowanej na urządzeniu służbowym w związku z wykonywanymi obowiązkami, to musi ją usunąć. Ewentualne dopuszczenie do używania TikToka na urządzeniach rządowych w U S A związane jest z zadaniami dotyczącymi bezpieczeństwa narodowego lub w związku z działalnością organów ścigania. Nie ma w sumie czemu się dziwić, skoro w dwa tysiące siedemnastym roku przyjęto w Chinach prawo nakazujące firmom wspierać krajowe działania wywiadowcze. Również na tej podstawie Departament Handlu Stanów Zjednoczonych dodał na swoją czarną listę wiele chińskich przedsiębiorstw, przy czym do firm, które się na niej znajdują, wszelki eksport jest limitowany. A jeśli zauważymy wzmocnienie przez dyrektora F B I całego przekazu dotyczącego zakazania TikToka, to okaże się, że kroki ograniczające funkcjonowanie aplikacji nie powinny być dla nikogo zaskoczeniem. Na koniec wstępu dotyczącego działań U S A warto dodać, że poprzednia próba Donalda Trumpa dotycząca zakazu pobierania TikToka przez nowych użytkowników została zablokowana w sądzie częściowo z powodu obaw o wolność słowa. Kolejny wielki gracz to Komisja Europejska, która podobnie jak w U S A zakazała tysiącom swoich pracowników korzystania z aplikacji społecznościowej chińskiego pochodzenia. A wszystko to ze względu na obawy związane z cyberbezpieczeństwem, a będąc dokładnym, z prywatnością danych. Przyznam szczerze, że nagle jak już pomyślałem, że poczekamy dłużej na dalszy rozwój wypadków, to idąc w ślad za Stanami Zjednoczonymi i Komisją Europejską, Kanada zakazuje używania TikToka na wszystkich urządzeniach mobilnych wydawanych przez rząd. Przy czym w tle pojawiają się nawet głosy dotyczące wpływania przez Chińczyków na kanadyjskie wybory. Jak widać, całej sprawie z zakazem używania TikToka przez pracowników wielu światowych rządów nie pomógł nawet fakt, że właściciel aplikacji, czyli ByteDance, przeniósł w dwa tysiące dwudziestym roku swoją siedzibę do Singapuru. W tym miejscu moglibyśmy nawet zakończyć niniejszy wywód, ale okazuje się, że wątków tego typu jest na świecie o wiele więcej. Na przykład Irlandzka Komisja Ochrony Danych bada przekazywanie do Chin danych przekazywanych przez TikToka oraz zgodność tego procesu z przepisami dotyczącymi prywatności. Natomiast Indie zakazało używania TikToka wraz z pięćdziesięcioma innymi aplikacjami po śmiertelnym sporze granicznym z Chinami, powołując się na względy bezpieczeństwa narodowego. Naturalnie na nadchodzące z wielu stron oskarżenia o naruszenia prywatności przez TikToka, jego operator broni się przez stałe podkreślanie swojej niezależności. Działania związane z blokowaniem TikToka na urządzeniach rządowych nie oznaczają jeszcze, że użytkownicy prywatni nie będą mogli korzystać z aplikacji.
Patrząc jednak w przyszłość, każdy z nas powinien samodzielnie ocenić, czy chce podejmować ewentualne ryzyko inwigilacji czy naruszenia prywatności przez daną aplikację. I na tej podstawie zdecydować, czy chce ją w ogóle instalować. W tym miejscu nie zapomnij o subskrypcji i widzimy się przy następnym temacie.